Hej wszystkim, z tej strony Charmin, witam was bardzo serdecznie. Ulusette, słuchajcie, no to co? Nasz książę nie może nam się tutaj wymknąć. Musimy dojść do tego, cóż to się tutaj zadziewa, bo się dzieją niedobre rzeczy. No i tak szybko żeśmy się pożegnały z królem i natychmiast żeśmy wyszły przez drzwi. Bo przez co innego moglibyśmy wyjść też w sumie, prawda? No i Claude, że tak powiem, uszedł tylko parę kroków wzdłuż holu, kiedy ja poczułam, jak lód zbiera się na moich palcach. Uuu, będzie poważnie. Jej. Aha, bardzo dobrze, Lucette, bardzo dobrze, jestem z ciebie dumna. Lód zebrał się przy jego stopach i zatrzymał go w miejscu. Nie tak szybciutko, panie tchórzliwy księciu. Lucette, kochanie, czy zatrzymałaś mnie, żeby powiedzieć mi, jak pod wielkim wrażeniem jesteś tego, co przedstawiłem przed chwilą? Właśnie miał powiedzieć coś innego, ale przestał, kiedy na mnie spojrzał. Prawdopodobnie mój wzrok spode łba był tak intensywny, że natychmiast jego zadowolenie się ulotniło. Wytłumacz się teraz. A, masz na myśli tamto... Mhm. Claude przestaje na mnie patrzeć i zaraz potem zwraca wzrok w stronę osoby, która do nas podchodzi. E, ledwo jestem w stanie podążyć za jego wzrokiem, kiedy zdaję sobie, że Lance staje pomiędzy nami, marszcząc brwi. Stary, teraz jest nie czas na to. <laughs> Karma. Lama? <laughs> e, oczywiście Lance e, mruży oczy, patrząc na niego. Wyzywam cię. Co? Wyzywam cię, ażeby... Przepraszam. <laughs> Oczy Lance'a się rozszerzają, kiedy widzi, że stoję tuż przed nim. Także zauważa, że po moich palcach mknie lód, a zaraz potem patrzy na stopy swojego brata i uśmiecha się przepraszająco. Przepraszam, tak, żem się e, zagonił z tym wszystkim, że nie zdałem sobie sprawy, że tutaj stoisz, księżniczko Lucette. To jego stopy powinnaś zamrozić, Lucette. Ignoruję Claude'a i zwracam się do Lance'a. Muszę z Claude'em porozmawiać o czymś bardzo ważnym, Lance, a więc jeżeli twoje wyzwanie nie może poczekać, wolałabym, żebyś przyszedł z powrotem później. Ach, proszę mi wybaczyć. To taka zwyczajna brugantyjska tradycja, żeby wyzwać kogoś, e, kiedy chce się czegoś dowieść. Mm. Lance oczywiście e, mruży oczy, patrząc na Claude'a e, i właśnie dlatego wyzywam cię, Claude. I na samym końcu tak się zapędził, że kompletnie mnie zignorował. No widzisz, kochana, ty to masz tyle do powiedzenia.
E, Claude patrzy na niego przez e, chwilę, zdziwiona, zaraz potem się uśmiecha. Wiesz, zazwyczaj to ja ciebie wyzywam, ale jeżeli nalegasz, e, będziesz musiał, że tak powiem, wybrać, czemu stawimy czoło. Chociaż nie zapomniałem tego ostatniego razu, kiedy wyzwałeś mnie na bitwę w szachy. Przecież to nie moja wina, że ludzie mi dopingowali. E, po prostu miałem lepszą pozycję. Czy ty wiesz, jak trudne jest, żeby wygrać, kiedy wszyscy e, drwią z ciebie? <laughs> Lance, że tak powiem, zwraca się w moją stronę. A może niech księżniczka zdecyduje. Claude patrzy na mnie e, i właśnie ma zaprotestować, e, kiedy zwraca uwagę, że marszczy brwi. Ja, my zawsze marszczymy brwi tutaj. W porządku. Ale po tym, jak już wybierzesz, e, czemu mamy stawić czoło, e, powiem ci wszystko, Lucette. Nie będę więcej uciekał. Przyrzekasz? Obiecuję. Cóż, mogłabym e, postawić ich na takim samym poziomie, albo mogłabym pomóc trochę Claude'owi. No i jako narzeczona, no to raczej wiadomo, że no, faworyzujemy jednak tego ważniejszego brata, prawda? Dlatego no niech się biją na miecze. Ja już widzę, jak ja to będę tłumaczyć, nie? Ja nie wiem, w każdej grze muszą strzelać się, bić się na miecze, albo inne takowe, a ja tak siedzę i takie tylko nie to. Także dobrze, nie, niech ma, niech zobaczy, że go kochamy. I nagle widzę, że jakieś takie dziwne światło pojawia się w oczach Claude'a, kiedy on patrzy na swojego brata. Oho. Bardzo dobra sugestia, Lucette. Patrzy się na Lance'a. Zmierz się ze mną. Co? Wygląda na to, że Lance jest zniechęcony. Patrzy się na mnie e, i przez chwilę jego oczy wydają mi się takie błagalne. Niemal czuję, jakbym musiała to przemyśleć jeszcze raz. Okej, dogadamy się co do naszego sparingu. Będzie to oczywiście tradycyjne i bezpośrednie, żadnego kantowania. No i oczywiście użyjemy tylko i wyłącznie drewnianych mieczy. Mm, oczywiście dałam Claude'owi większe szanse, ale nieważne co by się nie stało, jestem pewna, że mogą sobie stawić czoła. Możemy poprosić Jurien i Garlana, żeby asystowali przy waszym pojedynku, tak długo jak nie będą zajęci. No o co chodzi? Czyżby mój mały braciszek się bał? Nie, ja akceptuję twoje wyzwanie. O, dostaliśmy, słuchajcie, tego. Dobrze wybrałam. Juhu.
Widzę, jak taka iskra współzawodnictwa pojawia się w oczach Lance'a, kiedy on wciąż patrzy się na Claude'a. Okej, w takim razie, jak już żeście zdecydowali, co robicie, skończone na dzisiaj. A teraz, jeżeli nie masz nic przeciwko, Lance, ja muszę rozwiązać parę spraw z moim narzeczonym. <laughs> Lance oczywiście kłania się grzecznie. Oczywiście, dziękuję ci za twoją pomoc, księżniczko Lucette. Uśmiecha się do mnie wdzięczny, zanim się odwraca, no a nawet swojego brata nie darzy spojrzeniem. Ej, panowie, wy to musicie sobie pomiędzy sobą porozmawiać, naprawdę. Kiedy Lance'a już tutaj nie ma, odwracam się do Claude'a e, z moimi uniesionymi brwiami. Patrzcie, tym razem unosimy brwi, a nie marszczymy. No dobrze, powiedziałeś mi, że e, oznajmisz mi, co tu się dzieje pomiędzy tobą a Lance'em. I że powiesz mi, co tak naprawdę cię gnębi. Wiem, że przez cały czas nalegałeś, że tobie nic nie jest, ale nie. No i przez ciebie mam koszmary. Masz koszmary? Lucette, nie miałem pojęcia. Przepraszam. Jeżeli naprawdę jest ci przykro, w takim razie powiedz mi, o co chodzi. Claude przytakuje powoli, jakby został pokonany. Jak już pozbywam się lodu z jego e, stóp, e, niemal prowadząc go, a także i ciągnąc, e, idziemy do mojego pokoju. Kiedy już się tam znajdujemy, ja siadam sobie przy oknie, a Claude siada sobie wygodnie przy pianinie. Jak zawsze, starasz się uciec od swoich obowiązków. O, tutaj muszę się z tobą nie zgodzić. Ja jestem, e, że tak powiem, wywiązuję się z, z moich każdych obowiązków. Ale przecież nie. Przecież jednym z twoich głównych obowiązków jest to, żeby powiedzieć mi, jeżeli coś złego się dzieje. Przyrzekliśmy sobie dwa lata temu, że już więcej sekretów między nami nie będzie. Przez chwilę Claude tylko patrzy na mnie w ciszy. Zaraz potem jego wzrok melancholijnie, a także nie ma w zamyśleniu idzie gdzieś indziej. To tak, jakby pogrążył się w zadumie. Jednak kiedy w końcu się do mnie odzywa, wygląda na spokojniejszego. No dobrze, pozwól mi, że najpierw ciebie przeproszę. Są dwa powody, dla których nigdy nic nie powiedziałem. Pierwszy to, że wydaje mi się, że wydawało mi się, że moje uczucia e, będą chwilowe. Nie spodziewałem się, że tak bardzo się do mnie przykleją. No a moim drugim powodem wzdycha.
Wiesz, każda osoba ma swoją własną dumę. Wiem, że to, co może czuję, jest jakieś małostkowe i właśnie dlatego nie chciałem tego przy tobie wspominać. Marszczę brwi. Claude, no przecież wiesz, że o wszystkim możesz ze mną porozmawiać. Naprawdę wolałabym, żebyś mówił mi o rzeczach otwarcie, a nie żebym ja musiała je z ciebie wyciskać. No chyba chcesz, żebym poraziła cię prądem i żebyś wyznał mi prawdę? Czuję, jak mała nitka elektryczności nagle powoli spływa po moim ramieniu. Nie miałam tego dokładnie na myśli, ale widzę, że <laughs> Claude, do Claude'a to dotarło. Wzdryga się. Oj, chyba wolałabym nie sprawić, żebyś się zdenerwowała. Ostatnim razem, jak cię zirytowałem, to odcięłaś mi włosy. A więc to ona jest, że tak powiem, powodem, dla którego nasz pierwszy ka- piękny karma wygląda jak wygląda. Jezu, Lucette, jeszcze bardziej cię nie znoszę. E, zamyślony zaczyna dotykać swojej szyi i marudzi. <laughs> Ja też bym marudziła. Oj, należało ci się. Odwracanie się do mnie tyłem, kiedy e, walczymy, jest antagonizujące. Claude wzdycha. Przepraszam, wiesz, to po prostu moje przyzwyczajenie, że rzeczy trzymam dla siebie. Powiedziałem ci wcześniej, że mój ojciec, jak i moja matka dbają o to, jak wyglądamy, prawda? Ojciec zawsze wierzył, że trzymanie swoich sekretów dla siebie jest dobrym sposobem na pokazanie e, zdyscyplinowania i kontroli. Tak, a potem e, ludzie dostają nerwobóli e, albo urajają sobie jeszcze jakieś inne rzeczy. No wiadomo, po co rozmawiać? Ej, co człowiek zrobi, nic nie zrobi. E, no i oczywiście ja zawsze żyłem według tych słów. E, aż do momentu, kiedy spotkałem ciebie i zdałem sobie sprawę, jak ważne jest, żeby dzielić się prawdą z innymi. Mhm. Pochyla się nad pianinem, jego oczy zwężone, myśląc. W końcu wzdryga ramionami. Jeżeli chcesz tej żałosnej prawdy, w takim razie ja chętnie się nią podzielę. Moja obecna irytacja wynika z tego, że mam braki w pewności siebie, nawet jeżeli chodzi to o mojego brata, jak i mnie. Co? Ciężko ci się to uwierzyć, prawda? Myślę o tym, jak Claude rozmawiał z królem w sali tronowej. Dla mnie wydawał się całkowicie odprężony.
Krzyżuje ramiona i wzdycha. A wiesz, Lance jest niemal jak moje zwierciadło. Co? Za każdym razem, kiedy on tutaj jest, jest, nie mogę nic na to poradzić, ale myślę e, o wszystkich rzeczach, które zostawiłem w moim królestwie, o wszystkich tych odpowiedzialnościach, które wcześniej miałem. No i nie tylko o tym, ale także to, że Lance jest taki niepewny siebie, sprawia, że ja także się tak czuję. Odzwierciedla to. Jego brak pewności siebie w byciu tym liderem, tym królem, no a także moje, nie, moja nieumiejętność nadążania za wszystkim. Wiesz, całe moje życie byłem trenowany, żeby być królem Brugantii. Byłem naprawdę dobrym uczniem. No i mogłem sobie pozwolić na to, żeby nie iść na parę lekcji, ponieważ byłem naturalnie obdarzony. No, no. Ja wcale tego nie mówię, żeby jakoś tak e, wywyższyć siebie. Przyrzekam. Oczywiście, że nie. Wzdycha. No nic. E, wiesz, każda lekcja tutaj jest dla mnie ciężka. Twój ojciec ma inne opinie dotyczące polityki, a także odpowiedzialności. Czasem, kiedy tak siedzę z nim i doradcami, przysłuchuję się ich decyzji, które e, zawierają na podstawie historii konfliktów Angelie, czuję się, jakbym nie był tutaj na miejscu. Wiesz, pozostanie z tobą w twoim królestwie było moim wyborem i wcale bym tego za nic nie zmienił, ale wiesz, czasem tęsknię za domem. Tęsknię za tym, że wiedziałem, co mam tam dokładnie zrobić. A więc powodem, dla którego jesteś tak zirytowany na Lance'a wcześniej, to dlatego, że jesteś o niego zazdrosny? <laughs> To, to też może być to, ale ja bardziej myślę, że on rzeczywiście no, tęskni za tym, co zna, tak? U mnie też, że tak powiem, taka mała dygresja. E, Jaden też tęskni za tym, że nawet wyjdzie i no rozumie, co ludzie mówią i mi jego jest tak szkoda. Staram się go, no wiadomo, e, wspierać tutaj, ale on też chciałby na przykład porozmawiać z kim innym, a nie tylko ze mną. No i no, dlatego ja się śmieję, że Claude to tak idealnie tutaj też pasuje sytuacyjnie do mojej sprawy życiowej. Ach, no nic, słuchajcie, lecimy dalej. E, wiesz, gdybyś chciała tak bardzo spłycić ten problem, to wtedy tak, ale przecież zazdrość to takie brzydkie słowo. Przeczesuje swoje włosy i wzdycha. Wiesz, w moje najbardziej okropne dni, nie mogę nic na to poradzić, ale czuję, że po prostu łatwo było mnie zastąpić. Lance'a każdy zawsze lubił. Mhm. Ale przecież ty i Lance w ogóle nie jesteście do siebie podobni. Nie, to nie o to chodzi.
Mm. Ale wiesz, ja sam wiem, że mój brat jest zdolny do bycia tym e, królem. Ale wiesz, kiedy tak na niego patrzę, kiedy on jest taki niepewny siebie, nic na to nie mogę poradzić, ale czuję się zirytowany. Jeżeli on ma odziedziczyć tytuł, który, na który ja pracowałam całe moje życie, to przynajmniej mógłby to robić poważnie. A więc końcem końców po prostu się o niego martwisz. Claude patrzy na mnie zaskoczony. No co, nie mam racji? Naprawdę się o niego martwisz i o siebie też. Im więcej o tym mówię, tym bardziej małostkowe mi się to wydaje. I właśnie dlatego nie chciałem o tym rozmawiać z tobą od razu. Cóż, moglibyśmy go jakby troszeczkę tak pocieszyć, ale mi się wydaje, że on naprawdę no troszkę przesadza, także myślę, że moglibyśmy to zbyć troszeczkę takim bardziej innym podejściem. Wiesz, wydaje mi się, że zmiana atmosfery będzie teraz lepsza. Aj, ja jestem rozczarowana, książę Kameleonie. Claude patrzy na mnie zaskoczony. Co? Claude czasem zwraca się sam do siebie, używając tego przezwiska, kiedy chce być melodramatyczny. E, tak jak na przykład, kiedy walczymy ze sobą na miecze. E, to jest oczywiście wydłużenie jego zwyczajnego nazewnictwa, które wziął sobie z domu, ale wygląda na to, że cuda sprawia ono do jego pewności siebie. Prostuję się i zakładam ramiona. Książę Kameleon, którego ja znam, zawsze jest przepełniony pewnością siebie. Zawsze stawia czoła problemów z głową uniesioną i nie pozwala, żeby emocje nad nim zapanowały. Jestem także zdolna powiedzieć, że nawet i swoje problemy oznajmia z pewnością siebie i nie myśli o nich jako o rzeczach złych. Mężczyzna, który siedzi przede mną, w rzeczy samej jest małostkowym mężczyzną. Ale tylko dlatego, że sam zniża się do takiego. Lucette, jauć. Obawiam się, że zostałeś zdegradowany do miana tylko i wyłącznie kameleona. <laughs> Jełć. Claude wstaje szybko ze swojego siedziska i robi krok w moją stronę. Czyś ty właśnie powiedziała, że zostałem zdegradowany? Ach, twoje serce jest zimne niczym lód, moje kochanie. Może i tak, ale przynajmniej noszę je na ramieniu, czyli jestem całkowicie szczera. Claude dotyka dłonią swojej klatki piersiowej i dramatycznie wzdycha. Ku mojej uldze wygląda na to, że teraz się uśmiecha.
No ale nie było tak cały czas, prawda? O, też prawda. Jakimś dziwnym trafem zawsze udaje ci się mnie przyćmić. To słońce? Przecież wiesz, jak ciężko pracowałem, żeby być tym idealnym księciem. No, każdy ma swoje gorsze dni. Oczywiście, że wiem. No i właśnie dlatego myślę, że ukrywanie rzeczy przede mną jest do niczego. Wiesz, byłoby to mądre, żeby ukrywać takie rzeczy przed innymi, ale przecież ja nie jestem kimś tam, prawda? Oczywiście, że nie. No widzisz? Może myślisz, że utrzymywanie swoich emocji tylko i wyłącznie dla siebie sprawia, że stajesz się, wydajesz się bardziej pewny siebie, ale ja znam cię lepiej i wiem, kiedy coś ukrywasz. No tak, przecież dlatego jesteś moją przyszłą żoną, prawda? Oczywiście, ale także jestem nosicielką tenebrarum. Nie możesz przede mną chować negatywnych emocji. I tak będę wiedzieć. No, tu też masz rację. I patrząc na to teraz, wydaje mi się, że ten problem jest naprawdę rozdmuchany bardziej niż powinien być. Claude mruga do mnie. Och, kochanie, przecież wiesz, że ja zawsze wszystko robię w pełnej okazałości. <laughs> Wiadomo. Cieszę się, że ta ciężka atmosfera już jest za nami. Jedną z dobrych rzeczy, jakie mogę powiedzieć o Claudzie, że to jest to, że on zdaje sobie sprawę, kiedy robi źle i natychmiast stara się jakoś załagodzić sytuację. Jest tylko uparty i musi się nauczyć polegać na innych osobach. No a co się stało z tym wyrafinowaniem, które ukazałeś w sali tronowej wcześniej? Ach, przecież ja zawsze jestem niemal ucieleśnieniem wyrafinowania. No też. Claude uśmiecha się. No nic, dziękuję ci, Lucette. Wydaje mi się, że potrzebowałam tej rozmowy. To jest takie ironiczne, myśląc o tym, że to przecież Claude nauczył mnie, żeby dzielić się swoimi sekretami, że są one niebezpieczne, jeżeli trzymasz je tylko dla siebie, a on wciąż uczy się tego samego. Nie musisz mi dziękować, ale wiesz, powinieneś przeprosić Lance'a. I widzę, że natychmiast jego postawa zmienia się na zgorzkniałą. To jest nonsens? Lance i ja załatwimy to tak jak zawsze. Stawiając sobie czoło jeden na jednego. Zresztą takie pełne pasji wyzwania zawsze sprawiają, że Lance e, przykłada się bardziej do wszystkiego.
Wiesz, nie tylko ja jestem dobry w utrzymywaniu sekretów w naszej rodzinie. Wiesz, w momencie, kiedy Claude oświadczył się tobie, to ja stałem się kolejnym na drodze do tronu burgundyjskiego. E, ojciec cały czas czeka na mnie, żebym wygłosił to dla ludu. No i jak tam ci idzie przygotowywanie? Okropnie. Ja naprawdę umieram, kiedy mam stawić czoła jakimś większej połaci ludzi. Claude zawsze był lepiej, jeżeli chodzi, lepszy w staniu w świetle reflektorów niż ja. Naprawdę wolę rozmawiać z ludźmi jeden na jednego. I te duże skupiska mnie przerażają. Prawdopodobnie jest więcej rzeczy, które Lance'a po prostu martwią. Ale nie martw się o niego. Ja tylko go sprowokowałem po to, żeby zaczął do mnie mówić. W końcu jest to moja odpowiedzialność jako starszego brata, żeby go ukierunkować, prawda? Jezu, wasza dwójka jest taka problematyczna. No cóż, jesteśmy braćmi. E, ja jestem tylko tym szczęściarzem, który ma tą przeuroczą wiedźmę, która zawsze wysłucha jego niepewności. Dziękuję ci za to, Lucette. Mm. No i wydaje mi się, że właśnie teraz ten główna przyczyna problemu się rozwiązała. E, nasza dwójka jest w stanie iść przed siebie z pewnością siebie. No, no niby rozwiązana, no on i tak czy siak będzie dalej biedny, tęsknił, no co człowiek zrobi. E, no, rzeczy w końcu się skończyły, e, a ja szłam sobie w stronę mojego, że tak powiem, pokoju. Prawie już tam jestem, kiedy zatrzymuję się, widząc dwie znane mi twarze. O, witam. O, Lucette. Dobry wieczór, księżniczko Lucette, to już lepiej się czujesz? E, zarówno Emmeline, jak i Lance uśmiechali się. Cześć Emmeline, cześć Lance. Patrzę się na ich dwójkę zaciekawiona. O, czyżby tu jakiś romans kwit? Weź się zabierz do siebie, ja nie mam nic przeciwko. Naprawdę może się zabrać, tylko nie wiem, co na to Rod. E, czy wasza dwójka miała się właśnie przechadzać? A nie, nie, nie. Lance asystował mi w tańcu. No kurczę, ship, ship. E, ćwiczyłaś taniec z Lance'em? Zazwyczaj to Rod pomaga mi w tańczeniu, ale skoro on teraz się uczy brugantyjskiego stylu, a nie, przepraszam, że my uczymy się brugantyjskiego stylu, poprosiłam Lance'a, żeby mi asystował. No, w zamian za to Emmeline pomaga mi z paroma innymi rzeczami. Innymi rzeczami. Czy wracasz już do siebie? Tak. Właśnie widziałam Claude'a, jak gdzieś tam wcześniej przechodził i wydawało mi się, że już się lepiej czuje. Widzę, że Lance nie jest zbytnio zadowolony na wzmiankę o swoim bracie. Karma. Emmeline patrzy na niego zaciekawiona. O tak, e, wyzwałeś go, prawda, za parę dni. Czyli wygląda na to, że już się dogadali co do czasu.
E, Lance mruży swoje oczy. Zniszczę go. <laughs> O jejku, jejku. No i myślałam, że ja i Rod jesteśmy tacy bardzo konkurencyjni wobec siebie. No nic. W takim razie teraz już będziemy wybywać. Dobrej nocy, Lucette. Ta dwójka przechodzi obok mnie, a ja idę dalej do mojego pokoju. Dobrze, kochani, słuchajcie, ale tutaj się zatrzymamy. Zobaczymy, cóż by tam się dalej działo. Także mam nadzieję, że te najgorsze sprawy mamy już za sobą, chociaż kto to wie, karma to zawsze coś wynajdzie, żeby nas tutaj zaskoczyć. Także, kochani, ja Wam bardzo dziękuję. Zapraszam oczywiście do innych odcinków. Trzymajcie się. Pa, pa!